Garnitury, marynarki czy eleganckie akcesoria dla mężczyzn. To znajdziesz w asortymencie salonu mody męskiej Red Bow, który mieści się w Końskich przy ulicy Piłsudskiego dziewięć. Punkt oferuje atrakcyjne ceny na każdą kieszeń. Warto odwiedzić salon i zapoznać się z jego asortymentem. Gmina Gowarczów w ostatnim czasie zainicjowała szereg istotnych inwestycji, które mają na celu poprawę infrastruktury i jakości życia mieszkańców. Wśród nich znalazły się remonty dróg oraz budowa kanalizacji. Jednym z bardziej wyczekiwanych działań jest remont sieci wodociągowej na ulicy Kościelnej w Gowarczowie, który ma na celu likwidację rur azbestowych, co przyczyni się do poprawy jakości wody. Prace kanalizacyjne dotyczą też innych miejscowości, ponieważ nie wszystkie posesje w okolicznych wsiach są podłączone do sieci wodociągów.
Doprojektowujemy również sieci wodociągowe w, w czterech miejscowościach. Miejscowości Gowarczów, Kurzacze, Ruda Białaczowska i Bębnów. Robimy to na wniosek mieszkańców, bo tam jest również zabudowa, nowe budynki powstają, gdzie nie mają dostępu do wodociągu i myślę, że w przyszłości będziemy tutaj również realizować tą inwestycję.
Po dokonaniu wszystkich formalności powinny ruszyć prace w tych miejscowościach. Ponadto został rozstrzygnięty przetarg na wykonanie i montaż grodzi tłumiącej w istniejącym reaktorze oczyszczalni ścieków w Rudzie Białaczowskiej. Koszt prac wynosi dwieście dziewięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote. To zadanie ma przyczynić się do efektywniejszego oczyszczania ścieków w regionie.
Mamy już podpisaną umowę na remont tej części oczyszczalni ścieków, która nie była sprawna. Z uwagi na to, że w tym roku oddaliśmy tą jedną część do użytku, a ta, która była oddana w dwa tysiące jedenastym roku, nie była sprawna, a żeby no, wszystko funkcjonowało, żebyśmy mogli przyła-, przyłączać kolejne osoby, no to potrzebujemy i rozbudowywać sieć.
W ramach współpracy z Wodami Polskimi ustalono linię brzegową dotyczącą zbiornika retencyjnego w Rudzie Białaczowskiej. Projektant kontynuuje prace projektowe, aby uzupełnić braki w dokumentacji. Działania te mają w przyszłości umożliwić lepsze zarządzanie wodami opadowymi. Samorząd zlecił opracowanie następujących dokumentów planistycznych. Opracowanie ekofizjograficzne dla terenu miasta i gminy Gowarczów mające na celu przygotowanie planu ogólnego oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, a także ocena aktualności studium i planów miejscowych zagospodarowania przestrzennego. Umowy na oba projekty zawarto z firmą Masterplan na okres do końca grudnia bieżącego roku. Ponadto rozpoczęto pracę nad sporządzeniem strategii rozwoju gminy Gowarczów do roku dwa tysiące trzydziestego piątego. Gmina współfinansuje przebudowę dróg powiatowych. Między Giełzowem a Kurzaczami o długości dziewięćset dziewięćdziesiąt metrów bieżących oraz na odcinku Giełzów-Gowarczów-Paruchy, w tym przypadku jest to osiemdziesiąt pięć metrów bieżących. Całkowity koszt tych inwestycji wynosi siedemset dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt dwa złote. W Zarządzie Dróg Powiatowych trwa procedura wyboru wykonawcy, a planowane zakończenie prac przewidziane jest na bieżący rok.